Nie ma słów, nie ma takiej skali porównawczej, nie ma takiego odniesienia, żeby móc opisać słowami, by móc wyobrazić nawet sobie potęgę Bożej łaskawości, którą otrzymaliśmy od naszego kochanego Ojca przez Jezusa Chrystusa. On nas wyrwał z tej sieci pajęczej, która jest rozłożona na całym świecie, którą diabeł próbuje owinąć każdego z nas jak w kokon, byśmy w bólach, cierpieniach umierali z powodu naszych grzechów, z powodu beznadziejności, naszych problemów, nałogów, byśmy usychali jak takie roślinki, które nawet nie zdążyły wypuścić pąków kwiatowych, a już zaczęły usychać. To się często dzieje już w dzieciństwie, kiedy jesteśmy po raz pierwszy, drugi, trzeci, dziesiąty dotknięci złem tego świata. W pierwszej kolejności naszych rodziców. Alkohol, przez kłótnie, przez nienawiść, przez awantury, przez strach i lęk, którym coraz bardziej nasiąkamy jak gąbka. Coraz bardziej jesteśmy wyzuci z radości, szczęścia, miłości, pokoju, dobroci, łagodności. Zamieniamy się w takiego czuwającego, ciągle zalęknionego, agresywnego lisa, który albo rzuca się do ataku w każdym momencie, kiedy tylko ktoś stanie przeciwko, albo się chowa, zawijamy ogon i udajemy, że nas nie ma. To życie w grzechu, życie w lęku jest przekleństwem dla naszego życia. Szukamy szczęścia, szukamy spełnienia w tych ludziach, tak, dobrociach tego świata. Nie odnajdujemy ani nasycenia, ani rozwiązania naszych problemów. Nie wiem, ile mieli pieniędzy. Nie wiem, ile mieli różnych uciech. W głębi serca przeżywamy przerażającą pustkę, ciemność, beznadziejność.
Nie ma możliwości, aby wyrwać się z tego przekleństwa. Nie ma możliwości ludzkiej na to, aby się wydostać z tej czarnej matni. Nie ma możliwości ludzkimi siłami, ludzkimi wysiłkami, pomocą drugiej osoby wydostać się z tego beznadziejnego stanu. Ale jest ktoś, kto ukochał nas tak szaloną miłością, tak niezwykłą, tak niesamowitą miłością, to wtedy, kiedy byliśmy w najgorszej ciemności, wtedy, kiedy byliśmy w najgorszym grzechu, On nas ukochał bez żadnej naszej zasługi, bez żadnego wkładu naszego, bez żadnego powodu ludzkiego, poprzez który moglibyśmy zasłużyć na tą miłość. Ukochał nas po prostu dlatego, że On sam jest jedną wielką miłością. Jest to Bóg Ojciec. Ale nie mielibyśmy przystępu do Boga Ojca, do tronu Jego łask, Jego miłosierdzia, Jego dobroci, do wolności, do pokoju, gdyby nie Jezus Chrystus. Jezus Chrystus jest tym pośrednikiem między nami a Ojcem, który zatrzymuje na sobie w momencie ukrzyżowania, w momencie swojej śmierci, zatrzymuje na sobie całe moje i Twoje przekleństwo. Roztrzaskuje na sobie wszystkie te kły drapieżnych wilków, które rzucały się na ciebie przez całe twoje dotychczasowe życie, żeby cię rozszarpać i zabić. On te wszystkie demony, te wszystkie drapieżne wilki podporządkowuje swojej władzy, swojej mocy i redukuje ich moc do zera. Redukuje ich moc do zera. Wyrywa nas z ciemności bez żadnych naszych zasług. Gdybyś mnie zapytał, co mam zrobić, aby wydostać się z tej matni, z tej beznadziejności, z tego nałogu, powiedziałbym ci, nic nie musisz robić. Nic nie musisz robić. To zostało za ciebie. W takim razie mam to przyjąć. Jak to się może stać moim udziałem? Przez wiarę. Przez wiarę. Po prostu uwierz w Jezusa Chrystusa.
Uwierzyć to znaczy w sercu swoim uznać, że każde słowo, którym On objawił swoją wolę, objawił swoją miłość, że każde to słowo jest prawdą i przyjmuję każde Jego słowo do swojego wnętrza. Zgadzam się z tym, traktuję to jako swoją prawdę, traktuję to jako swój fundament i po prostu przyjmuję to z wielką chęcią, z wielkim entuzjazmem swojego wnętrza. A Boża łaskawość jest jak potężna światłość, która świeci w Twoją stronę strugami światła, promieniami licznymi, niepoliczonymi promieniami światła. Otworzyć swoje serce, otworzyć się na tą Bożą łaskawość, po prostu ja wiara. Już teraz, w tej chwili stanąć w takiej wierze, w takim uniżeniu. Zdejmij koronę swojej głowy. Pozbądź się tej dumy własnej, pychy, że sobie sam poradzisz. Jakieś treningi, ćwiczenia, edukację, terapię. Sam sobie poradzisz ze swoim. Klęknij przed Bogiem, który cię stworzył. Możesz, jeżeli jest to w twoim sercu, możesz to wyrazić swoimi słowami, ponieważ słowa pieczętują rzeczy, w które wierzymy. Możesz wyznać swoimi ustami, że od tej chwili Ty, Jezu, stajesz się moim jedynym Panem. Panem to znaczy, że od tej chwili będziesz panował nad całym moim życiem. Wraz z całym pakietem tych wszystkich złych rzeczy, nad którymi próbowałem panować, ale nie byłem w stanie. Wiem dobrze, że nie panuję nad tymi dziedzinami mojego życia. Zapraszam Ciebie, Boże, od teraz Ty panował nad tymi rzeczami, którymi sobie nie radziłem, ale też panuj nad tymi, nad którymi wydawało mi się, że panuję i że mam nad nimi kontrolę. Oddaję Tobie każdą dziedzinę mojego życia, każdą sprawę, każdy wymiar mojego życia, wszystkie moje relacje z tymi ludźmi, moje plany, marzenia, moją przeszłość, teraźniejszość, wszystko, co się wydarzy. Panuj nad tym wszystkim.
Nie jestem w stanie sam poradzić sobie z sobą. Jestem dla siebie największą zagadką. Jestem dla siebie samego największym problemem. To, co przeżywam w środku, ta pustka, ona mnie przeraża. Dlatego zapraszam Ciebie, Jezu, wszedł do tej pustki, wszedł do tej przerażającej ciemności, wszedł do tego, co mnie pozbawia życia, radości, sensu, nadziei, pokoju. Idź do tego wszystkiego. I w momencie, kiedy wyznasz swoimi ustami wiarę Zbawiciela, czyli w tego, który jest twoim jedynym ratunkiem, możesz przyjąć, odebrać od Niego przecudowną łaskę. Możesz pozwolić Mu się chwycić Jego objęcia, objęcia Boga, aby zrobił z tobą coś, o czym nawet nie śniłeś. Mianowicie wyrwać cię z tej ciemności, osadzić na wyżynach niebieskich. Na wyżynach niebieskich, gdzie już jest Chrystus, gdzie On króluje, gdzie jest ponad tymi problemami, ponad tymi trudnościami życiowymi, które mnie przerosły i przerastają w dalszym ciągu. Więc możemy znaleźć się zupełnie w innym miejscu. Może się zmienić całkowicie kontekst i wymiar mojego życia doczesnego tutaj na ziemi. Mogę zacząć rozkoszować się Jego łaskawością, bogactwem, które przekracza wszelkie poznanie, wszelkie zrozumienie, bogactwem Jego dobroci, Jego łaskawości. Kiedy oddaję Mu swoje życie, staję się dzieckiem. Wtedy On tą roślinkę, która próbowała być przez diabła zdeptana, zniszczona, On ją odbudowuje, nawadnia, nawozi, pielęgnuje się po to, abyśmy mogli wydać nowe pąki, nowe cudowne kwiaty, pachnące, nowe piękne owoce. Są to owoce Królestwa Bożego. Chcę Cię zapewnić, jeżeli zainwestujesz całe swoje życie w łaskę pochodzącą od Ojca przez Jezusa Chrystusa, nigdy się nie zawiedziesz. Nigdy się nie.
Ten drugi rozdział listu do Efezjan to jest przywrócenie do życia. Przywrócenie mnie i ciebie do życia. Posłuchaj. Także wy byliście umarli z powodu waszych występków i grzechów, które popełnialiście wtedy, gdy postępowaliście zgodnie z zasadami tego świata, w posłuszeństwie temu, który panuje nad mocą, powietrzem, duchem działającym obecnie w synach buntu. Wśród nich także my, wszyscy, polegaliśmy niegdyś żądzom naszego ciała, poddając się zachciankom ciała i myśli. Dlatego jak inni byliśmy z natury dziećmi gniewu. Bóg jednak, bogaty w miłosierdzie, dzięki swej wielkiej miłości, którą obdarzył nas, umarłych, z powodu występków, przywrócił nas do życia z Chrystusem. Łaską jesteście zbawieni. On w Chrystusie Jezusie ożywił nas i posadził na wyżynach niebieskich, aby w nadchodzących czasach ukazać niezwykłe bogactwo swojej łaski poprzez dobroć, jaką darzy nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. Nie jest to więc waszą zasługą, lecz darem Boga. Nie za dokonane czyny, aby nikt się nie chełpił. Jesteśmy Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg dla nas przygotował, abyśmy zgodnie z nimi postępowali. Amen.